Witam serdecznie, Trygon Powietrza. Zobaczymy, co też karty przygotowały dla Was na ten tydzień. Powietrzne znaki. Zobaczmy, co też dla naszych powietrznych znaków. Lecimy bliźnięta. Co dla bliźniąt, kochani, na ten tydzień? Jakież energie? Przeziębienie. Przeziębienie, jakaś sytuacja, ale coś urzędowo, coś załatwicie urzędowo. O, w miłości, ojejku, całe tam w tej miłości, w miłości jakieś runięcie, w miłości jakaś obrona przed uczuciem, obrona przed osobami. Tutaj mamy kochanków i cóż z tego wynika, jakieś wiadomości o tworzeniu domu. No nie, wszystko się zakończy pozytywnie. Powiem tak, drogi bliźniaku, jakbym miała powiedzieć, jeżeli jesteś w związku, bo tutaj mi się pokazuje legenda i ta legenda jest ważna, żebym Państwo, bo w związku macie trójkę mieczy i siódemkę, i siódemkę buław, czyli tak jakby obrona i teraz taka tutaj jest taka chęć, chęć do pójścia na całość w coś nowego. E, proponuję bliźniaku, żebyś się tutaj troszeczkę opanował, opanowała z tego względu lub bronisz się, albo bronisz domu, bronisz odwrotnie, to ty bronisz, bo twój partner, partnerka ma czegoś po kokardkę, tak ma dość, ale ja bym powiedziała tak, dojdźcie do konsensusu, bo tutaj jest wybór. Tu są dwie karty wyboru mówiące o tym, że przyjdą jakieś wiadomości do was i będą to wiadomości dobre, tak naprawdę dobre, bo tutaj jest dziewiątka denarów i cesarzowa, tak, czyli tak jakby no zostaniesz, zostaniesz w jakiś sposób, bliźniaku, nagrodzony, tak, czyli tutaj jest jakaś nagroda, ale nagroda jest za wstrzemięźliwość, nie za tych kochanków, nie za to trójkę mieczy w miłości, nie za to trójkę kielichów, tylko właśnie za jakąś wstrzemięźliwość, za zachowanie umiarkowania. Natomiast bym powiedziała, że jeżeli chodzi o uczucia, moje drogie, moje drogie bliźnięta, ale uczucia takie bardziej szerzej pojęte, czyli tak jakby zależności międzyludzkie, czy między wami, między przyjaciółmi, między wami, między wspólnikami, pamiętajcie, daleko idąca ostrożność, tak? Bo tutaj jeżeli zachowasz, jeżeli będziesz dokonywać zdroworozsądkowych wyborów, bliźniaku, jeżeli oprzesz się emocjom, bo tu są kochankowie, czyli to jesteś ewidentnie ty lub panna, tak? Więc tutaj trzeba zwrócić uwagę, ale to jest tak jakby to przyjdą do ciebie bardzo dobre wiadomości, bardzo dobre wiadomości, które później tak jakby, jeżeli powstrzymasz te negatywne emocje, tak? Chociaż powiem tak, jest ktoś, Jest ktoś, ja bym powiedziała, że z trygonu wody jest to osoba, ja bym powiedziała, że jest to dwie osoby, bo tutaj jest kapłanka, czyli oszustka, tak, to jest oszustka, kapłanka, czyli ale ona tutaj występuje jako oszustka, bo ona idzie do trójki mieczy i do siódemki buław, czyli to nie jest osoba, to nie jest osoba wiarygodna. Uważaj, uważaj. I jest osoba rycerz kielichów, tak? Tutaj są to osoby, czyli osoba młodsza od ciebie, bym powiedziała, z trygonu wody, no może być to, ja bym powiedziała, że może być to rak lub mogą to być ryby, nie sądzę, żeby to był skorpion. Natomiast są to osoby, które coś przed tobą ukrywają. Są to osoby, które coś chcą zrobić, żeby, włodzie, żeby władować cię w ósemkę mieczy. Czyli tak jakby, żebyś mógł, żebyś nie mógł z czegoś wyjść lub z czegoś się wycofać. Drogi bliźniaku, ja bym powiedziała, uważaj, bardzo mocno uważaj, zachowaj umiarkowanie, bo tutaj nerwy nie, nerwy nie pomagają w niczym. Ja bym powiedziała, że nie pomagają absolutnie w niczym. Natomiast sytuacje z tego tygodnia, jeżeli postąpisz zdroworozsądkowo, zachowasz pełen umiar, czyli taką, takie, ja bym powiedziała właśnie jak ten król mieczy, jak taki nauczyciel, jak taka osoba patrząca się, jako osoba tak jakby to ty trzymasz jakiś urząd, to ty coś piastujesz, to ty czegoś strzeżesz, tak? Jeżeli skupisz się na tym, a nie na osobach, nie na tym, co próbują wmówić ci te osoby, to po prostu będziesz zbierał tą dziewiątkę denarów, będzie te słoneczko. Poza tym, Poza tym ja bym powiedziała, że wiele czyszczenia w twoich szeregach, w twoich szeregach, jeżeli chodzi o znajomych, jeżeli chodzi o pracę, jeżeli chodzi o dotychczasowe życie, ja bym powiedziała, bo to jest tak jakby bliźniak robi cięcia, bo to jest ta trójka mieczy, czyli jest to bolesne cięcie, ale jednocześnie ruszasz, bo chcesz, coś musisz stracić, żeby coś obronić, tak? I ja bym powiedziała, że jest to zdroworozsądkowe, bo tu jest to słoneczko, bo później z tego tytułu masz dom szczęśliwy, dom spokojny, bo jest ta czwórka buław, ta cesarzowa, są tutaj, jest to umiarkowanie i dobre wiadomości do domu. Więc tak naprawdę jest to w tej dziewiątce denarów i jeszcze dochodzi dziewiątka denarów, czyli to są wielkie pieniądze. Niektórzy mówią, że małe, ja mówię, że to są olbrzymie pieniądze, bo na takie, na pieniądze, na jakie liczysz, ale wszystko jest oparte o komunikację z ludźmi. Ludzie niekoniecznie tutaj, bo mamy tutaj, mamy tutaj ewidentnie raka, mamy tutaj księżyc, mamy ewidentnie, bym powiedziała, kogoś z trygonu ognia, może być trygon ognia, ale są to osoby, które coś ukrywają, coś chcą stworzyć, coś chcą stworzyć, co będzie, co dla ciebie będzie bardzo, bardzo nieprzychylne w przyszłości. I jeżeli, jeżeli powiem tak, jeżeli poddasz się tej trójce kielichów, czyli tej wspólnemu tanowi, tej wspólnej zabawie, nie spojrzysz na to, jako nie obronisz się przed tym, no to tej dziewiątki denarów nie będzie, tak, aczkolwiek tutaj sytuacje mówią, że ty się bardziej zachowasz, bardziej asekuratywnie i podejdziesz Zdroworozsądkowo i tutaj coś dla siebie dobrego i dla rodziny ugrasz. Natomiast powiem tak, w uczuciach niekoniecznie w tym tygodniu te uczucia. Tutaj bym powiedziała odpuść, bliźniaku, odpuść, bo e, masz partnera, partnerkę, która dobrze myśli. Natomiast jeżeli chodzi, jeżeli chodzi, bardziej bym się skupiła na osobach współpracujących, na kontrahentach, na, bo ktoś może się nie chcieć wywiązać z czegoś, tak, lub szef może na przykład nieść informacje, które są fałszywe, fałszywe. Tutaj się musisz, tu na, na płaszczyźnie takiej finansowej, bliźniaku, musisz się bardziej uziemić i na to spojrzeć. Emocje zostaw z daleka. Emocje w tym tygodniu nie są wskazane, bo one nie będą tak jakby u ciebie, one... Pożegnaj to, co stare, tak? Bo tutaj jest pokazane, pożegnaj stare emocje, pożegnaj stare zasady. Podejdź jak taki naprawdę zdrowy, jak taki, ja bym powiedziała, jak sędzia do ludzi, tak? Bo tutaj jak sędzia, czyli my, bo tu jest pokazane, tu jest, masz być tym sędzią, bo to ty będziesz dyktował jakieś warunki, ty czegoś strzeżesz, ty coś trzymasz w ręku, tak? Od ciebie coś zależy i nie daj się wmanewrować w dziwne układy, w dziwne relacje, bo z tego może wyniknąć tylko coś złego, coś, co zrujnuje dom, coś, co zrujnuje twoje zdrowie, bo to jest ósemka mieczy. Tutaj mamy takie zapętlenie z tą trójką mieczy, więc to bym, moi drodzy, tak bym to widziała. Natomiast jeżeli, tak jak mówię, zachowasz się jak ten taki urzęd, taki urzędowy człowiek w tym, w tym tygodniu, czyli taki zdroworozsądkowo, zdroworozsądkowo myśląca osóbka, to masz słoneczko, ono cię nie opuści. Mało tego, w tym tygodniu odkryje się ogrom tajemnic. Ogrom tajemnic, usłyszysz bardzo dużo, wiele cię wzburzy, ale wiele będzie fałszem, będzie kłamstwem, olbrzymim fałszem. Broń się przed tym, broń się przed tym, nie daj dojść temu do głowy, nie daj temu dojść, nie daj temu tak jakby, zadaj temu kłam, bo powiedz, że jest to nieprawda i to jest nieprawda. Ja myślę, że właśnie jak zachowasz zdroworozsądkowe podejście, to uda ci się właśnie później z tego tytułu będziesz miał olbrzymie profity. Z tego, jeżeli coś obronisz, coś, co zostanie ci powiedziane, wypowiedziane, coś, co się odkryje, to, co się odkryje, będzie nieprawdziwe, będzie fałszywe, będzie fałszywie powiedziane. Na to zwracaj, bliźniaku, w tym tygodniu bardzo mocną uwagę. A wiadomości będzie ogrom i to będzie takich niby dobrych wiadomości, niby w dobrym, w, niby w dobrym guście, niby takim na zasadzie, że ktoś będzie chciał ci tutaj w czymś pomóc. Jest to wszystko nieprawdą. Polegaj tylko i wyłącznie w tym tygodniu na sobie. Intuicja twoja cię w tym tygodniu nie zawiedzie. Natomiast sytuacja, jeżeli tak się zachowasz, zakończy się bardzo, bardzo pozytywnie dla ciebie dużymi pieniążkami, spokojnością ducha w domu, spokojnością ducha w rodzinie i jeszcze słoneczkiem, które przyświeca. Ktoś cię będzie kusił, drogi bliźniaku, w tym tygodniu. Obroń się przed tym, bo jest to fałszywe.
Dziękuję, kochani, ślicznie. Lecimy wagę. Co dla wagi na ten tydzień? No, energie szarpiące, ale takie, że masz nad nimi kontrolę. Wszystko możesz, bliźniaku, zrobić. Pamiętaj, wszystko w twoich rękach. Wszystko w twoich rękach i jedyne, co nie dopuszczałabym do siebie żadnych informacji, bo są wszystkie informacje, które w tym tygodniu tak jakby są przekłamane, fałszywe. Tutaj ty masz je zrewidować wszystkie, tak jakby odrzucić, zrewidować. Ty masz postępować zgodnie ze swoim, tak jakby, może nie kodeksem, bo i twój kodeks się zmieni tak naprawdę, ale, ale masz patrzeć i tylko i wyłącznie liczyć na siebie i nie słuchać pięknych słów, bo piękne słowa sprowadzą cię niestety na manowce. Także tak to, kochani, widzę. Lecimy dla wagi. Cóż dla naszej wagi na ten tydzień? Cóż dla tych naszych wag na ten tydzień? <clears throat> Waga zazdrosna. Waga zazdrośnica w tym tygodniu. Niesłychanie mocno. Ale i jakieś przeziębienie. Idzie choróbsko do, idzie choróbsko do rodziny, natomiast nie bój się, wago. Dom jest spokojny, dom jest szczęśliwy. Nie bój się, wago, tutaj niczego. Mamy tutaj wprawdzie waga ma piątkę mieczy, czyli to jest takie poranienie. Nie ma tutaj zwycięzców na początku tygodnia, jest troszeczkę kruszenie kopii. W miłości czuje się samotna, czuje się samotna i jeszcze broni się przed jakąś panną. Natomiast przed panną czy znakami, znakami ziemskimi, ale tak jakby nie ma argumentów na coś. Pokazuje mi się, że czwartek, piątek, sobota, waga jest zazdrosna, ale to tak zazdrosna, że aż po prostu tworzy sobie wizje, dziwne wizje, dziwne wizje, które zupełnie nie są, słuchaj, wago, prawdziwe. Także nie bój się, nikt cię tu nie zdradza, nie, nie ma tutaj żadnych podstaw, czy chodzi o uczucia, czy chodzi, czy chodzi o pracę, czy chodzi o przyjaciół, czy chodzi o znajomych, droga wago, nie twórz sobie czegoś, czego nie ma. Nie ma tego, po prostu tego nie ma, bo to jest pokazane, że tutaj jest coś z przeszłości, waga wyciąga, wyrzuca coś z przeszłości, sprzed wielu, wielu lat, gdzie już tyle razy o to walczyła, tyle razy to już wykrzykiwała i nadal wraca tak, jakby mieli coś. Coś, co było, droga wago, powinno, jeżeli zostało raz przerobione, nie powinno mieć miejsca już w życiu później, tak? Bo to zostało przerobione raz, później traci się w oczach partnera, partnerki, traci się z tego tytułu, że powtarzasz cały czas. Po prostu to tak jakby... Mm, To jest osłabianie miłości w związkach, tak? Osłabianie miłości, tej przynależności, a nic, nic nie jest nie do zastąpienia, o tak bym, kochani, powiedziała. Natomiast powiem tak, waga cały tydzień jest obserwatorem. Obserwatorem, tak jakby stoisz z boku i obserwujesz sytuacje, które są w danym tygodniu, w tym tygodniu. Natomiast powiem tak, nic się złego nie zadziewa, nie bój się, tutaj dla ciebie krzywdy żadnej nie ma, nikt cię nie zdradza, nikt nie chce, tak jakby powtarza się jakaś sytuacja wprawdzie w pracy z przeszłości, ja bym powiedziała, że praca, znaczy sytuacja z przeszłości, gdzie będziesz musiała tak jakby obronić swoje stanowisko, tak, bo to jest obrona swojego stanowiska. Troszeczkę będziesz tym zmęczona, troszeczkę myślę, że będzie konfabulacji z twojej strony, aczkolwiek wyjdzie, wyjdzie to całkiem nieźle, bo później jesteś tak jakby nadal obserwowana na świeczniku, ale jest coś ci zaproponowane, tak jakby propozycja od kogoś, tak, dla ciebie jest taka, że dom jest spokojny, dom szczęśliwy, może tu być jakaś podwyżka. Nie sądzę, że obniżka, tylko bardziej podwyżka. Mimo że mamy ciężkie czasy, to tak jakby tutaj w twoim, tak jakby w twoim ogródku jest tutaj coś, co wzrost dla ciebie, ty rośniesz, tak, no bo ty w tym rośniesz, w tym swoim ogródeczku. Natomiast cały tydzień jest jakieś przemęczenie, takie, takie znużenie, te, tak jakby mało takiej energii, a już tutaj masz za plecami miłość, czyli tak jakby ten as kielichów, nowe emocje. One już pomalutku się tak wdrażają, one się pomalutku wdrażają, tutaj pomalusieńku wchodzi jakaś nowa emocja, coś nowego, być może ktoś nowy wchodzi. Jeżeli nowy, no to ktoś z trygonu ognia, powietrza i wody. Ziemskiego nic tu nie widzę. Natomiast, natomiast jeżeli woda, woda, no to weź tą wodę po prostu tak na karp, na karp bym powiedziała, takiej iluzoryczności, bo tutaj z tego to za długo nic nie będzie, bo tu jest ktoś, kto przyjedzie parę razy, odwiedzi i później się zmyje, taki nie będzie takowej osóbki. Natomiast powiem tak, idzie coś dobrego dla domu. Obserwuj, bo coś dobrego idzie. Natomiast, natomiast ja bym powiedziała, że waga się w tym tygodniu skupia na emocjach i coś jej wchodzi do głowy, że właśnie myśli o zazdrości. No bo zazdrość po prostu. Tylko teraz pytanie, czy to będzie odnośnie domu jako domu twojego fizycznego, czy będzie chodziło o pracę, bo niektóre wagi bardzo mocno traktują, lepiej traktują swoją pracę jak swój dom, więc może chodzić tutaj o coś w pracy, o kogoś w pracy. Gdzieś tam ta zazdrość, bo tak jakby przychodzi sytuacja sprzed lat, tak sprzed miesięcy, w każdym bądź razie sytuacja, która się wydarzyła. Natomiast nie bój się, wago, nie jesteś w żaden sposób, bym powiedziała, zagrożona. Dom jest spokojny, dom szczęśliwy. Skup się po prostu, karty aż krzyczą, skup się w tym tygodniu na obserwacji.
Jeżeli chodzi o nowe prace, nie sądzę, żebyście Państwo nowe prace czy nowe projekty, żeby w tym tygodniu ruszyły. Na razie zostawcie to, to jest tylko siedem dni, jeżeli możecie, zostawcie na kolejny tydzień, być może kolejny tydzień pokaże coś lepszego. Dużo przeziębień, dużo takich, dużo przeziębień, dużo takich skaleczeń, uważamy na skaleczenia i na przeziębienia. Poza tym, kochani, wszystko tyleż dla Was, kochane wagi, buziaczki, hejpa. Nie macie złej energii. Energię macie spokojną, tylko tak jakbyście tworzyły sobie wagi coś na, na siłę, nad, nadprogramowo. Tak jakby za mało byście miały wrażeń i tworzycie sobie coś nadprogramowo. Natomiast powiem tak, nie wracajcie do tematów, nie wracajcie do tematów, które przerobiłyście, bo stajecie tak jakby... Odrzucacie od siebie, odrzucacie od siebie partnerów, których de facto bardzo kochacie, więc na to zwróćcie bardzo mocno uwagę. Tyleż, moje drogie, moi drodzy. I lecimy wodniki. Co dla naszych wodników na ten tydzień? Co też dla naszych wodników na ten tydzień? Już mi wypadłaś, no to jest wodnik. <clears throat> Wodniczku, zamykaj serduszko w tym tygodniu. Zresztą chyba zamkniecie serce w tym tygodniu, bo tu jest tak jakby powrót do, powrót do emocji. Macie tutaj kupę mieczy swoich mieczowych, ale macie, ja Wam przeczytam, jaką macie energię, ale później jest ta gwiazdka i jest okej, okej, jest ta transformacja. Odzywa się ktoś z trygonu wody do Was. Odzywa się ktoś z trygonu wody lub w jakiś sposób się manifestuje, bo tu mi się pokazuje i to zubaża Was na cały tydzień. Dosłownie zubaża Was na cały tydzień i później czekacie jeszcze na jakąś wiadomość, tak jakby od tej osoby, ale tej wiadomości nie ma. Ja bym powiedziała, drogie wodniki, jeżeli był, jeżeli jest ktoś z trygonu wody, w szczególności tutaj, bo jest też trygon ziemski, pokazuje mi się, ale chrońcie serduszko przed taką osobą, zamykajcie, ta siódemka mieczy, to jest oszust, kanciarz, łobuz, jest to osoba taka niegodna zaufania. Uważajcie w tym tygodniu, uważajcie, bo wiadomości, które przyjdą od tej osoby, de facto osoby, która bardzo, bardzo mocno was zubożyła, skrzywdziła, nie będą prawdziwe, więc tak naprawdę uważajcie, bo to jest tak jakby spotkajmy się, spotkajmy się, pogódźmy się, stwórzmy coś, tak jakby na fałszywej bazie stworzenie czegoś. Nie, ja bym uciekała, jeżeli by ktoś taki zadzwonił, nawet bym nie odbierała telefonu, no ale to od Państwa zależy, tak, ale macie pod spodem gwiazdę, więc myślę, że wyjdziecie z tego obronną ręką. Natomiast, moi drodzy, ogólnie uwaga na kradzieże w tym tygodniu, uwaga na fałszywe pomówienia, uwaga, mm, tak jakby Nie wracamy, bo tu jest też takie wielkie osłabienie poprzez dawny związek, tak? Bo tutaj jest, tutaj są uczucia. Czyli nie jesteście energetycznie tak jakby wysoko wibrującymi odnośnie uczuć. Bardziej bym powiedziała, że sporo osób jest takich poranionych, źle doświadczonych, jeżeli chodzi o uczucia i one się tutaj manifestują, ale tutaj część wodników się bardzo ładnie przed tym broni, tak, żeby nie wejść w tą spiralę ósemki mieczy z powrotem, tak. Natomiast w tygodniu uwaga na jakiegoś kontrahenta, współpracownika, kogoś, kto chce coś od Was kupić, czy coś chce Wam sprzedać, bo tutaj jest wielkie oszustwo, możecie czegoś nie, nie dojrzeć lub kogoś, kto będzie chciał z Wami współpracować. Będzie to ktoś z trygonu, bym powiedziała, ziemi, tak? Może być ziemia, a może być to osoba zamężna z podróży. Będzie to bardzo ciepła, wydawałoby się osoba bardzo ciepła, natomiast będzie to osoba, która chce oszukać, nie? Nie ma tutaj, dużo tutaj jest takiego podstępu. Ogólnie myślę, że tydzień, drogie wodniki, pewnych rzeczy nie będziecie chciały dostrzegać. Nie będziecie chciały dostrzegać, będziecie chciały schować się w jakąś skorupkę. Nie róbcie tego, bo macie gwiazdy, macie gwiazdy, macie wybory, macie jakieś podróże tu się szykują. Czy to są już podróże dalekie, czy to są podróże bliskie, ale jednocześnie może też ktoś przyjechać do Was z podróży, tak? Może przybyć. Natomiast karta podpowiada, drogi wodniku, jeżeli są osoby, które Cię skrzywdziły, jeżeli są sytuacje, które były dla Ciebie krzywdzące, to w tym tygodniu je tnij. Tnij, bo masz zielone światełko, nie patrz na nic, tylko tnij. W pracy nie sądzę, żeby było źle, aczkolwiek są tutaj, znaczy w pracy, jako w pracy, odnośnie pracy, że, że coś Ci grozi, nie sądzę, żeby tak było, natomiast uważaj tylko na oszustów w pracy, szczególnie jeżeli Państwo zajmujecie się, zajmujecie się handlem, bo tutaj są denary, tak więc to taki typowy handel, jakimś handlem, czy bo tutaj coś oszukanego też wchodzi, nie wiem, o co tu chodzi, ale to jest bronicie się, ale część z Was się bardzo ładnie przed tym obroni, a część po prostu będzie chciała się ukryć na ten tydzień, będzie wchodziła coraz głębiej w siebie niepotrzebnie, bo tutaj karta mówi tnij od razu wszystko, co przychodzi do Ciebie, co jest negatywne, a wiesz, że Ci nie służy, to nie trzymaj tego, bo to ci się już w żaden sposób nie przyda. Natomiast czy dana osoba, czy dana sytuacja, czy dane zdarzenie trzeba ucinać. Trzeba ucinać to, jeżeli można, to trzeba to uciąć. Poza tym piątek, sobota gdzieś Państwo wyruszacie lub szykuje się jakaś impreza, ale czy będziecie z niej zadowoleni? Nie wiem i tutaj trzeba uważać, bo tu są jakieś kradzieże, zguby, e, oszustwa, jakieś takie zubożenie, możecie coś zgubić, ale zgubić i już tego nie odzyskać, więc proszę, troszeczkę bardziej skupiamy się, nie jesteśmy tacy rozleniwieni. Jeżeli chodzi o zdrówko, to mamy tutaj oczy, ogólnie osłabienie i serducho, i przeziębienie, więc takież to są dla Państwa tutaj, bo tak się rysuje tu w kartach. Natomiast na coś czekacie. Myślę, że na kogoś z przeszłości, kto się do Was odezwał, Szczególnie dla tych, które tak bardzo mocno się oddały danemu związkowi, a ja bym proponowała przeciąć to i nawet nie rozmawiać, nie wdawać się w rozmowy, bo tutaj ktoś ma jakiś swój plan względem Was, drogie wodniczki. Pozdrawiam, kochani, serdecznie. Do kolejnego czytania. Buziaczki, hej, pa.